No i dzień dobry widzowie. Dzisiaj zabieram Was do Puszczy Bolimowskiej, gdzie pojeździmy sobie pięknymi ścieżkami szutrowymi. Ja już przygotowany jestem. Wcześniej sobie rowerek zdjąłem z bagażnika i można będzie wyruszać. Plan jest taki, żeby zrobić 100 km. Trasa jest wyznaczona, więc nie powinno być problemu. Zresztą nieraz już ją jechałem. Zobaczymy, jak to będzie. Natomiast po wczorajszej trasie jestem troszkę pewnie zmęczony, no bo to jednak wczoraj 80 km zrobiłem. Dzisiaj 100 bardzo zobaczymy, czy plan będzie spełniony, czy nie. Ale myślę, że spokojnym tempem na pewno się uda to zrobić. Zaczynamy. Ślad pokazuje, że to będzie jakieś 94 km, ale za każdym razem jak jadę tą trasą, to pokazuje, że jest 100 z kawałeczkiem lekkim, więc pewnie dzisiaj będzie nie inaczej. Chociaż może, nie obiecuję, ale może coś zmodyfikuję po drodze. No, witam Was jeszcze raz, widzowie. Tak jak wstępnie mówiłem, Puszcza Bolimowska, 100 km po pięknych szutrach. Plan jest prosty na tą setkę. Przerwa co 25 km. Taka planowana. Tego będę się trzymał. Średnia, no jak będzie powyżej 20, to będzie dobrze. Nie spinam się tutaj za bardzo. Jadę dzisiaj drugi raz na butach wpinanych. Wczoraj miałem pierwszą rundę, zrobiłem 80 km. A tu powiem, że wróciłem do Espedów, bo wcześniej jeździłem na hardtailu w Espedach, ale po prostu chyba za wcześnie się na nie zdecydowałem, bo miałem bardzo dużo po prostu kraks takich, że nie zdążyłem się wypiąć i gdzieś tam kolana poobijane i tak dalej. I zdjąłem to z powrotem na platformy. Jak już jeździłem później na fullu, to też na platformach. No ale już trochę tych kilometrów natłukłem. Gdzieś tam ta koordynacja na rowerze już jest całkiem inna. I stwierdziłem, że wrócę do Espedów. No i wróciłem. Zobaczymy, czy to było dobre, czy nie było dobre. Po wczorajszych 80 bardzo fajnie. Więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj i czy na długo pozostanę w tych Espedach.
15 km na blacie i cały czas szuterki. Początek trochę asfaltu ścieżką rowerową, a tak to cały czas szutry. No i właśnie po to tu przyjeżdżam, że jeżeli oglądacie to i zastanawiacie się, gdzie w okolicy Mazowsza można sobie pośmigać na szutrach, no to myślę, że Puszcza Bolimowska jest idealna. Jest naprawdę petarda, polecam. Zresztą oglądajcie dalej, to zobaczycie. No i tu jesteśmy przy przejeździe kolejowym. Chyba tutaj miałem pojechać inaczej całkiem, że wzdłuż torów. Muszę to zweryfikować na mapie. No, tak. Jakbym tu śmignął teraz, to bym ominął, no spory kawałek bym ominął. Pojedziemy starym śladem, tak jak zawsze to było. Wykręcimy setkę tak jak zawsze. No właśnie wjechał 25 km. Trzeba będzie przerwę jakąś zrobić, ale to wyjedziemy z tego poniszczonego asfaltu i dopiero się zatrzymamy na chwilę. O, to będzie idealne miejsce na to, żeby się zatrzymać.
Starczy przerwy. <clears throat> Miała być na 25 kilometrze, jest na 31. Jakoś tak dziwnie. O, czyżby był ujadaczem ten piesek? Zobaczymy, czy będzie gonitwa. O, już wiem, że będzie. No idź do pana. Idź do pana. Kurde. Spoko. Może nie był ujadaczem? To miły piesek. Ciekawe, czy ten sklepik wiejski będzie otwarty w niedzielę. Jak ja bym chciał, żeby sklep był otwarty. Otwarty. Haha. Super. Elegancko. Dzień dobry. Jak to dobrze, że ma pan otwarte.
Kto jest zadowolony z tego faktu, to jest zadowolony.
<laughs> No, to w sumie racja. No i jestem z powrotem. Widzowie, bateria się rozładowała w kulminacyjnym momencie zakupów. Ale jest wczorajszy pączek z tofi, cisowianeczka, Snickers i lodzik. Może od lodzika zaczniemy. Uwaga. Słyszeliście to? Jak chrupnęło? No dobra. <clears throat> Pojedzone. Popite. Zapas wody mamy, chyba już nam starczy do końca. Bo sklepów i tak już nie będzie, dopiero w Nieborowie, czyli na końcu trasy. Ale kalorii przyjąłem tyle, że na pewno energii to mi nie braknie. A do celu 60 km, więc 3 godzinki, myślę, i będziemy mieli plan wykonany. Och, jak dobrze.
Włączyło mi się nawet, widzicie, powiadomienie alarmowe do moich emergency kontaktów. A wszystko przez to, że szybko zahamowałem i gdzieś tam Garmin wykrył jakieś dziwne ruchy na liczniku. Ten akcelerometr, czy jak to się tam nazywa. I potencjalnie odczytał to jako upadek. A to była tylko szybka reakcja na powalone drzewo i wyhamowanie. No ale dobrze, bezpieczeństwo. 45 kilometr niedzielnego odmurzania. Tak bym to nazwał. Grabina Radziwiłłowska. Widzowie, mamy już 50 kilometr, czyli połowa trasy za mną. Jeszcze tylko 50 i będzie można wywalić nogi na kanapę. Za niecały kilometr wjedziemy w legendarną już szutrową drogę. Ciągnie się, z tego co kojarzę, to chyba 7-8 kilometrów? Jakoś tak. No i mamy tą drogę. 8 kilometrów w szuterku premium w linii prostej. Klasyk Bolimowskiej Puszczy. Ciągnie się tak daleko, że końca nie widać. Można byłoby bić rekordy na Stravie na tej trasie, tylko to akurat nie dzisiaj dla mnie. Takie zabawy w pucharki. No i już się kończy ta szutrostrada bolimowska, ale dalej będą szutry, więc naprawdę jest tego terenu szutrowego do zjeżdżenia sporo. A nam właśnie wjechał 60 km. Za jakieś, nie wiem, 2 km, może 3 będzie postój pod wiatą i tam sobie chwilę odpoczniemy i pogadamy.
Zajedziemy sobie odpocząć. Dobra. Puszcza Bolimowska to jest jeden chyba z najsłynniejszych, jedno z najsłynniejszych miejsc, jeżeli chodzi o na Mazowszu, jeżeli chodzi o szutrowanie. I powiem szczerze, że naprawdę jest tutaj fajnie. Dużo szuterków jest takich, gdzie można sobie poszaleć i pocisnąć dosyć ostro. Drogi są praktycznie proste, jak takie pod linijkę. Ale też są jakieś kręte. Z górki się zdarzają. Generalnie płasko, więc jakoś tam przewyższeń dużych nie ma i nie namęczy się człowiek na podjazdach, bo nie ma takich rzeczy tutaj, ale są piękne drogi szutrowe, na których można sporo pocisnąć i można sobie piękne interwały porobić, więc jak ktoś lubi trenować interwałowo, no to myślę, że tutaj na gravelu, jeżeli ma, to spokojnie może sobie potrenować, tak, w taki sposób. No, a my mamy tak, 68 km, 32 zostało do celu, bo tak liczę, że stówka to nam wszystko wyjdzie. Jest 13:44, myślę, że do 16 na pewno dojadę do samochodu, więc nie będzie źle. No, ja jeszcze chwilę odpocznę. Skurcze mnie zaczęły łapać. Wiem dlaczego, no bo ostatnio sobie tam popiwkowałem trochę i pewnie dlatego. Ale mam nadzieję, że mnie nie zetnie tak jak kiedyś. Kiedyś pamiętam, mnie tak ścięło, że... I to też jechałem w espedach. Tak mi ścięło, że jechałem z grupą znajomych i krzyczałem do nich, żeby mnie łapali, bo ja tak mnie skurcze złapały, że nawet nie mogłem wypiąć się ze spedów. I <laughs> normalnie wjechałem w nich i oni mnie zatrzymali, mnie ściągnęli, wypięli mnie nogi, położyli mnie na ziemi i zaczęli mnie rozciągać. Tak mnie skurcze złapały. Mam nadzieję, że to mnie nie czeka teraz, bo tu nikt mi nie pomoże, bo praktycznie sam jestem, więc może być ciekawie. No ale czego się nie robi dla chwili sprawdzenia swoich możliwości. Dobra.
75 kilometr. Domki letniskowe w Puszczy Bolimowskiej. Fajnie mieć tu działkę. Trochę elementów podobnych jak na trasie Wisły 1200. Ale tam nie pamiętam, żeby były aż takie drobne płyty ażurowe. A mówią, że przegląd wszystkich rodzajów płyt to na Wiśle. A ja takiej tam nie widziałem. No, przynajmniej wtedy, kiedy ja jechałem, a jechałem 3 lata temu. Hej. Tam ten wiadukt niebieski to jest autostrada A2. A my jedziemy wzdłuż zbiornika wodnego, który się nazywa Zalew Bolimowski. Tutaj po lewo mamy Rawkę, rzekę. Ten zbiornik można też z drugiej strony objechać tamtędy. Troszkę dłużej wtedy jest. Zbiornik wodny dosyć duży, jak na sztuczny, ale niestety udostępniony tylko i wyłącznie wędkarzom, bo nie ma tutaj możliwości kąpania się. I raczej ja jeszcze nie widziałem, żeby ktoś się tutaj kąpał. O, tu mamy zjazd. I po krzokach. O, pokrzywy. Będą nogi swędziały.
No, nie ma. Nie ma najgorzej. O, tu już sobie przejdziemy. Nie będziemy się wygłupiać. Rzeka Rawka pod nami, proszę bardzo. No, nawet głęboka. 87 kilometr. Musi Snickers wjechać. Pewnie bym dojechał, gdybym go nie jadł, ale skoro mam, to zjem. Co ma się rozpuszczać w torbie? Bez sensu. To nie jest aż tak bardzo rozpuszczone. To już są ostatnie metry szutrów. Bo za chwilę będziemy wjeżdżali pod autostradę, będziemy się przeciskać na drugą stronę i tam jeszcze paręset metrów i potem już sam asfalt do mety. A jestem obecnie na 91 kilometrze, właśnie wjechał. Czyli zostało 9 do końca. Tam asfaltem będzie z jakieś 7 kilometrów. O, dobrze, że brama otwarta. No i sam asfalcik równiutki do samego Nieborowa przez piaski i będziemy mieli metę. A w Nieborowie jak zwykle samochodów pełno, bo w Nieborowie jest pałac, chyba Radziwiłłów. No i w taki dzień jak dzisiaj po prostu ludzie się zjeżdżają i zwiedzają. A nam za 2 kilometry wbije setkę. No i drodzy widzowie, finito.
O, równe 101 km. No i jest. Setka zaliczona. Teraz do domu odpoczywać. Dzięki, że byliście ze mną. Do następnego razu. Pozdro.